Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator 22. W dzisiejszym odcinku lecimy sobie ze sprzedażą czego tylko się da. Miałem robić koszenie na kiszonkę trawy, ale stwierdziłem, że odpuszczę sobie w tym sezonie już i na wiosnę skosimy tą trawę. Więc ja sobie biorę ciągnik i lecimy sobie ze sprzedażą. No, mam nadzieję, że uda nam się zarobić na to, co zaplanowałem. Zobaczymy. Ale myślę, że powinienem wyrobić finansowo. Czekajcie, jak tam jest w ogóle Nie, tam się pomidory wyprodukowały, więc powinniśmy bez problemu wyrobić finansowo. Mam przynajmniej taką nadzieję. Ja Was oczywiście na samym starcie chciałem zachęcić do zasubskrybowania, skomentowania, złapkowania. Mam nadzieję, że odcineczki się Wam podobają i że pomożecie mi w rozwoju tego kanału, bo każda łapka w górę, każdy komentarz, każda subskrypcja przybliża mnie do osiągnięcia coraz większych efektów na YouTubie. Więc tak, od czego zaczniemy? Z tego, co patrzyłem chyba, to w pierwszej kolejności idą jajka. Gdzie to jest? Kurde, bo mi zginęło. Bo tak, jajka są teraz do sprzedania. Jest najlepsza cena oczywiście bar fast food. Wełna jest dopiero w kwietniu. Mleko jest w styczniu, jeśli się nie mylę. Tak, w styczniu. Kiszonka w grudniu. Więc zaczynamy od jajek, więc ja sobie tutaj już spakuję. Tylko czekajcie, co mam ustawione? Europalety, dobra. Czyli jest git. Załączmy sobie zbieranie. Tylko nie wiem, czy nie muszę rozłożyć. A, bo nie, tamtej mi nie załapało. Dobra. Mamy je. I lecimy sobie dalej. Dajcie znać w komentarzach, co byście chcieli na tej serii zobaczyć. Jakie akcje. Bo tak szczerze powiedziawszy, no chcę, żeby wam się podobała ta seria. Czekajcie, paleta z jajami. A, bo to jest niepełna paleta, którą przez przypadek zebrałem. I teraz powinniśmy mieć tutaj jeszcze 17 palet jaj. Ok. Dobra, pojawiły się i podjeżdżamy je zbierać.
Dobra, mamy to spakowane, więc idziemy sobie to od razu sprzedać. Czekajcie sekundkę. Dobra, jestem z powrotem. Musiałem niestety się napić, bo moja chrypka nadal daje mi siwe znaki. Więc tak. Czekajcie sekundkę. Musiałem sprawdzić, czy się jeszcze dźwięk nagrywa na pewno na dobrych ustawieniach. No bo niestety muszę zmieniać ustawienia nagrywania, żeby pod każdą serię i na inne są ustawienia niestety, bo by mnie nie było słychać. Dobra, to jedziemy sobie do baru fast food, sprzedamy to i lecimy dalej z czasem w sumie, bo pomidory chyba jeszcze nie będą. To mi się przynajmniej wydaje coś. Pomidory chyba w styczniu też, albo w grudniu dopiero. Gdzie muszę sobie... No widzicie, właśnie to jest ten minus tutaj tych palet z jajkami. One zawsze szaleją. Odkąd pamiętam, one szaleją i nadal jest to to samo. 78 tysięcy i za resztę ile zgarniemy? Mam nadzieję, że uda się zarobić to, co planowałem. No tu myślę, że będzie około 120 tysięcy za jajka same. No i w sumie się nie pomyliłem, bo już mamy 124, więc ja przewijam czas do przodu i widzimy się za sekundę. Lecę do tego John's Market, coś tam. Wiecie, dam na koniec tutaj mapę praktycznie. Nie spodziewałem się, że ten ciągnik będzie miał z czymś problemy. No a jednak powiem wam, że ma. Bo ciężko mu się rozpędzić z tą przyczepą, z tą lawetą i z tym olejem, więc ja bym ją załadował na 44 palety. To myślę, że moglibyśmy mieć problem ruszyć, jechać w ogóle tak dość szybko. To jest ponoć tutaj. Zobaczymy, ile uda nam się zarobić. Mam nadzieję, że fajnie zarobimy. Więc ja już tu podjeżdżam i zaczynamy sobie znowu sprzedaż. Uhuhuhuhuhu. Bardzo ładnie, 145 tysięcy i mamy już 262 tysiące, więc dobra. Ja lecę po kolejne plony, przewijam znów czas i lecimy z kolejnymi plonami, bo mamy ich jeszcze dosyć sporo do sprzedania, więc i kasy będzie jeszcze sporo.
Jedziemy dalej z kiszonką teraz. Polecimy sobie do handlarza zwierzętami, więc tutaj mamy jakieś 3 albo 4 kursy, jeśli dobrze pamiętam. No to też powinniśmy fajnie mega zarobić. Powiem wam, że no spodziewałem się zarobku, ale nie myślałem, że aż tyle. No tyle, że właśnie olej rzepakowy produkował się calutki rok, calutki sezon. Od listopada poprzedniego roku do teraz, bo no nieprzerwanie mieliśmy rzepak, no ale nie wiem, czy dam radę wszystko zmieścić na jednym odcinku z tej sprzedaży, bo no jest tego od groma tak naprawdę. I mogę nie zmieścić tego na jednym odcinku, więc będę troszkę mniej przejazdów pewnie musiał nagrywać, bo jest różnych plonów, no jest bardzo dużo plonów, a jednak ceny są niestety tylko w tych miesiącach fajne. No i to jest właśnie minus, bo powinno być to rozłożone mniej więcej na cały rok, a nie tylko w jednym czasie. Dobra. A kurde, nie tu. Kurde, trochę nie myślę już, bo jest dosyć późno. Jestem zmęczony po pracy. I zrobiłem właśnie ten błąd, co przed chwilą widzieliście. No ale zdarza się najlepszym. Jak się to mówi. 44. No kurde, 50 tysięcy za jedną przyczepę. No mamy ich na pewno 3 pełne. Więc no też pięknie będzie, więc widzimy się za sekundę. Dobra, kiszonka, część druga. I kolejne 51 tysięcy. No widzimy się przy części trzeciej. I kiszonka część trzecia, ostatnia i lecimy sobie z pomidorami, jeśli się nie mylę, bo one są chyba teraz w najwyższej cenie. A później już w sumie sam nie pamiętam, co było kolejne w dobrej cenie. To się wszystko jeszcze okaże za sekundę, jak sobie sprawdzę. No będziemy mieli już, mamy już 400 tysięcy, więc już jest pięknie, a będzie dalej zarabiane, więc myślę, że będę mega zarobiony. Lecimy sobie z pomidorami, więc powinniśmy też mega zarobić 25 palet pomidorów. Zauważyłem, że tu są jakieś problemy z pasami przy tym autoloadzie, no ale lepszego nie znalazłem, więc ten już musi zostać. Raz działają te pasy, raz nie działają, widzicie, on teraz na przykład mi chcą palety wyjść z mojej przyczepy.
Więc nie wiem, o co to chodzi. Te aby za ciasno miały te palety. Zauważyłem. Więc tu będę musiał jeszcze raz podjechać. No ale to długo mi zajdzie, więc chyba zrobię sobie cięcie. Poczekajcie, co mi zostało do sprzedania? Na pewno mleko. Idźmy tak od początku. Mleko mi na pewno zostało do sprzedania. Mamy go 16 tysięcy litrów, więc dwie pełne beczki. W następnym miesiącu powinna być najwyższa cena. No, widzę, że idzie w dół teraz, a nie w górę. Czekajcie, a nie styczeń jest. Dobra, to sprzedajemy teraz. Zostało mi mleko i olej słonecznikowy w lutym. I w sumie to chyba tyle. Aha, pomidory miałem sprzedać w następnym miesiącu, a nie w tym. No ale to w tym może też mogło być. Mamy 10 tysięcy. No właśnie, o tym mówię. Zacięło mnie, bo niestety palety w tym farmingu tańczą. Po prostu palety robią sobie co chcą. Dobra, ja zrobię jeszcze jedno triko. Załaduję od nowa te palety wszystkie i podjadę sobie jeszcze raz. Nie lubię takiego czegoś, że mi się buguje, bo no denerwuje to w trakcie gry. Więc dobra, ja robię cięcie, bo jeszcze mamy dwie rzeczy do sprzedania. Widzimy się za sekundę. Załadunek i lecimy. Tylko gdzie będzie najlepsza cena mleka? Czekajcie. Obczajka. Mleczarnia, jedziemy tutaj, bo wiem, że mleczarnia ani piekarnia nie przyjmie mi tyle mleka, więc lecimy sobie od razu tam na ten John's Farm, coś tam, coś tam. To widzimy się na miejscu. Jestem na miejscu, więc powinniśmy te dwie beczki moment sprzedać i jeszcze polecieć z tym olejem słonecznikowym, którego też mamy sporo, z tego co kojarzę. Także miniemy 500 tysięcy na pewno z dochodami. I mnie to akurat bardzo cieszy, bo będzie mnie stać na to, co zaplanowałem. No dobra, lecę po drugą beczkę i widzimy się znów przy sprzedaży. Druga beczka będzie właśnie sprzedawana. Kolejne 18 tysięcy wleci, więc zostanie nam jeszcze ten słonecznik.
W kolejnym miesiącu. Olej słonecznikowy, nie słonecznik, przepraszam. Więc, no co? Mamy na ten moment 460 tysięcy. Myślę, że jakieś 550 jesteśmy w stanie osiągnąć. To by był chyba największy zarobek mój, jaki w ogóle zrobiłem. No ale też troszkę tę farmę rozwinąłem, więc nic dziwnego. Widzimy się przy oleju. Dobra, lecimy z olejem słonecznikowym. Lecimy do baru fast food. I tak, w kolejnym odcinku lecimy sobie z ogarnianiem zwierząt, bo zaniedbałem je strasznie. To znaczy krowy zaniedbałem, nie mają żarcia i spadło im zdrowie do 0%, więc muszę to ogarnąć niestety. No, na to też potrzeba czasu, więc ogarniemy sobie to w kolejnym odcinku. Cały odcinek na to poświęcimy, bo mamy troszkę ogarniania i trzeba... No wiele się nie pomyliłem. Mamy 540 tysięcy, więc mega zarobek. Co ja Aha. Kiedy miałem słomę sprzedać? Wiedziałem, że o czymś zapomniałem. Słoma miała pójść w grudniu. To nic, pójdzie na następny sezon. Więc tak, no musimy ogarnąć sobie tak, u kur żarcie i odwieźć jajka. Tutaj wełnę i żarcie. Żarcia w sumie nie. U świń żarcie, słomę. U krów w sumie no wszystko praktycznie. Więc to mamy do ogarnięcia. I coś jeszcze miałem do zrobić i ogarnąć mieliśmy. Tylko wyleciało mi z głowy. Dobra, ja sobie to naprawię. I podjadę sobie tam, gdzie zawsze. Co ja miałem jeszcze, co mieli jeszcze zrobić? A, i ogarnąć szkarnię. Bo szkarnię też trzeba im nalać wody, więc to sobie ogarniemy w kolejnym odcineczku. A ja się z wami teraz żegnam. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Trzymajcie się, cześć!